Witajcie w naszym pilnym, nadzwyczajnym raporcie. Dziś świat budzi się do nowej, niepokojącej rzeczywistości, która ma moc wstrząsnąć Twoją codziennością, zmieniając sposób, w jaki kupujesz, pracujesz i inwestujesz. Globalna scena ekonomiczna drży w posadach, a napięcia między największymi potęgami rosną z każdą upływającą minutą, zwiastując potencjalne zmiany, które dotkną nas wszystkich, niezależnie od miejsca zamieszkania czy pozycji społecznej, od małego przedsiębiorcy po wielką korporację. Międzynarodowy handel, ten skomplikowany, lecz niezwykle wydajny krwiobieg współczesnej cywilizacji, znalazł się na krawędzi bezprecedensowego konfliktu. Konfliktu, który ma moc zaważyć na przyszłości międzynarodowych relacji i fundamentalnej stabilności gospodarczej na lata, a może nawet dekady, zmieniając oblicze globalnej współpracy i równowagi sił. Trwają bowiem intensywne, wyczerpujące i niezwykle trudne negocjacje handlowe pomiędzy dwoma kolosami gospodarczymi – Stanami Zjednoczonymi Ameryki oraz Zjednoczoną Europą, reprezentowaną przez Unię Europejską. Cała uwaga globalnych rynków, wpływowych analityków i zwykłych konsumentów skupia się obecnie na propozycjach celnych oraz na fundamentalnym dostępie do kluczowych rynków. To one stanowią oś tych narastających sporów, będąc źródłem potężnych tarć. Czy to oznacza, że nieuchronnie zbliżamy się do otwartej, pełnoskalowej wojny handlowej, która choć pozornie niewidzialna dla oka, w rzeczywistości uderzy w każdego z nas, bez absolutnie żadnego wyjątku, w nasze portfele i nasze codzienne życie, wpływając na ceny produktów, zatrudnienie i stabilność finansową całego kontynentu? Już za chwilę w szczegółach, które nie pozostawią żadnych wątpliwości, ujawnimy, jak te narastające tarcia, ta bezwzględna ekonomiczna przepychanka na najwyższych szczeblach władzy, wpłyną na Twoją kieszeń, na globalną stabilność gospodarczą, a także na przyszłość międzynarodowych relacji, które od dziesięcioleci budowały podstawy powojennego dobrobytu i pokoju. Stawka w tej grze jest niewiarygodnie, wręcz oszałamiająco wysoka i dotyka fundamentów globalnego porządku. Od finału tych rozmów, od każdej podjętej decyzji i każdego ustępstwa zależy dosłownie wszystko, co kształtuje nasze ekonomiczne jutro i naszą zdolność do planowania przyszłości w obliczu dynamicznych zmian. Czy ceny kluczowych produktów codziennego użytku, tych, które regularnie lądują w Twoim koszyku podczas cotygodniowych zakupów, wzrosną nagle i drastycznie, stając się mniej dostępne dla przeciętnego konsumenta? Czy globalne łańcuchy dostaw, które są krwiobiegiem współczesnej gospodarki, zapewniającym płynny przepływ dóbr i usług, zostaną nieodwracalnie przerwane, paraliżując przepływ towarów i powodując niedobory na niespotykaną skalę?
Co najważniejsze, dla milionów z Was czy Wasze ciężko wypracowane oszczędności, gromadzone przez lata pracy i wyrzeczeń, stracą na wartości w obliczu narastającej niepewności, galopującej inflacji oraz globalnego spowolnienia, które może dotknąć każdą gałąź przemysłu, od motoryzacji po usługi cyfrowe. To nie jest już tylko abstrakcyjna polityka międzynarodowa, to twarda, nieugięta ekonomia, która ma potencjał dotknąć absolutnie każdego konsumenta w Europie, a konsekwencje tych decyzji odczuwalne będą od supernowoczesnych metropolii, pełnych życia i biznesu, po najmniejsze, spokojne wioski, docierając do każdej rodziny i każdego przedsiębiorstwa, wpływając na ich zdolność do rozwoju i przetrwania w trudnych warunkach. To globalne wyzwanie, które wymaga globalnego oglądu i zrozumienia jego skomplikowanych mechanizmów. Waszyngton naciska z bezwzględną siłą i determinacją, która nie pozostawia złudzeń co do powagi ich zamiarów i bezkompromisowości ich polityki handlowej. Amerykańska administracja stojąca pod ścisłym i charyzmatycznym kierownictwem Donalda Trumpa postawiła niezwykle twarde, a wręcz bezkompromisowe warunki w tych negocjacjach handlowych. Warunki, które zostały odebrane w Europie jako jawna próba siłowego wymuszenia daleko idących ustępstw pod groźbą poważnych konsekwencji. Pierwotnie administracja ta w otwarty sposób groziła nałożeniem drakońskich, trzydziestoprocentowych ceł, które gdyby weszły w życie, mogłyby zdruzgotać niektóre kluczowe sektory europejskiego przemysłu, generując masowe straty finansowe i utratę dziesiątek tysięcy miejsc pracy. Te cła, co istotne dla zrozumienia skali zagrożenia, miały wejść w życie z dniem pierwszego sierpnia bieżącego roku i dotyczyć na przykład niezwykle konkurencyjnych i rozpoznawalnych na całym świecie niemieckich samochodów, które już wcześniej obciążone były dwudziestopięcioprocentową stawką celną, co już stanowiło znaczące obciążenie. To był nie tylko silny sygnał polityczny, wysłany w kierunku Brukseli jako ostrzeżenie, to było realne i namacalne zagrożenie, uderzające w samo serce europejskiego eksportu, w jego najsilniejsze i najbardziej rozpoznawalne marki, które od lat budują potęgę gospodarczą kontynentu i są synonimem jakości. Jednakże Unia Europejska ze swoją kolosalną siłą rynkową, obejmującą czterystu pięćdziesięciu milionów konsumentów, potężny blok ekonomiczny, który stanowi jeden z największych rynków zbytu na świecie, o nieporównywalnym potencjale konsumpcyjnym i produkcyjnym, nie pozostała dłużna i natychmiast odpowiedziała równie ostrym i zdecydowanym ostrzeżeniem. Bruksela, jako centrum decyzyjne wspólnoty, zagroziła wprowadzeniem retorsji o gigantycznej wartości około dziewięćdziesięciu miliardów euro. To była jasna i bezkompromisowa deklaracja gotowości do obrony własnych interesów gospodarczych, nawet kosztem eskalacji.
Te kontr-C Ł A, będące bezpośrednią i proporcjonalną odpowiedzią na amerykańskie groźby, miałyby zostać uruchomione już siódmego sierpnia, oczywiście pod warunkiem, że do pierwszego sierpnia nie zostałoby osiągnięte żadne wiążące porozumienie, które rozładowałoby narastające napięcia i zapobiegłoby dalszej, niekontrolowanej eskalacji konfliktu handlowego. To było starcie prawdziwych gigantów handlowych, pojedynek na ekonomiczne groźby, w którym stawką była dominacja i przyszłość globalnych przepływów kapitału, a napięcie było wyczuwalne w każdej światowej stolicy finansowej, od tętniącego życiem Londynu po dynamiczne Tokio, wpływając na decyzje inwestorów. Każdy upływający dzień, każda godzina zbliżała nas do ostatecznego terminu, a z nim do potencjalnie katastrofalnej eskalacji konfliktu, której skutki byłyby odczuwalne globalnie i mogłyby zdruzgotać wiele gałęzi przemysłu, rzucając cień na międzynarodowy handel. Wewnętrzne podziały w Europie są dzisiaj głębokie, bolesne i niestety bardzo widoczne, co w znaczący sposób osłabia wspólną pozycję negocjacyjną Unii Europejskiej wobec Zjednoczonego Frontu Amerykańskiego, który wykorzystuje te wewnętrzne słabości. Francja z jej historyczną dumą, niezależnością i ambicjami do odgrywania kluczowej roli na światowej scenie politycznej i gospodarczej, zajmuje niezmiennie twarde stanowisko, sprzeciwiając się jakimkolwiek ustępstwom, które mogłyby być postrzegane jako słabość lub kapitulacja. Jak podkreśla francuski minister handlu zagranicznego w swoich niedawnych, bardzo stanowczych i niepozostawiających złudzeń wypowiedziach, Europa w żadnym wypadku nie może okazać słabości w obliczu amerykańskiego nacisku. Jest to dla nich nie tylko kwestia ekonomii i obrony miejsc pracy, ale także honoru i długoterminowej pozycji na arenie międzynarodowej, budującej wiarygodność i niezależność polityczną i gospodarczą wspólnoty. Z kolei kluczowi gracze gospodarczy, stanowiący o sile Europy, tacy jak Niemcy i Włochy, a także kraje nordyckie oraz te z Europy Wschodniej, wydają się znacznie bardziej skłonne do zaakceptowania aktualnej propozycji Waszyngtonu piętnastu procent ceł. Postrzegają te propozycje jako znacznie lepszą alternatywę niż pierwotnie grożone, znacznie wyższe trzydzieści procent, które mogłyby zdruzgotać ich przemysł i poważnie nadszarpnąć relacje handlowe z U S A, a także sojusz obronny. Ich głównym priorytetem jest uzyskanie stabilności i pewności ekonomicznej w niestabilnym świecie, a także utrzymanie silnych, strategicznych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, co obejmuje także niezwykle ważne kwestie obronne, mające bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo kontynentu europejskiego w obliczu rosnących zagrożeń geopolitycznych.
Christine Lagarde, wpływowa prezes Europejskiego Banku Centralnego, jasno wskazała na pilną i niezbywalną potrzebę szybkiego rozwiązania tej narastającej niepewności handlowej, która paraliżuje inwestycje, hamuje wzrost gospodarczy i wpływa na ogólny nastrój na rynkach. Stabilność jest absolutnie kluczowa dla wszystkich podmiotów gospodarczych, od gigantycznych międzynarodowych korporacji, które zatrudniają tysiące ludzi na całym świecie, po najmniejsze, lokalne firmy, które są podstawą gospodarek regionów i zapewniają utrzymanie milionom rodzin. A ty, drogi słuchaczu, skąd nas słuchasz w tym kluczowym momencie, kiedy ważą się losy gospodarki kontynentu i globalnych łańcuchów dostaw, wpływając bezpośrednio na twoje życie i przyszłość? Napisz w komentarzach, gdzie docierają do ciebie nasze aktualizacje, z jakiego zakątka globu śledzisz te dynamiczne i bezprecedensowe wydarzenia, które zmieniają świat na twoich oczach. Tymczasem, poza strukturami Unii Europejskiej, Szwajcaria, kraj znany na całym świecie ze swojej precyzji, starannej neutralności politycznej i niezwykłej innowacyjności, prowadzi własne, zupełnie odrębne i równoległe negocjacje bezpośrednio z administracją Trumpa. Im również, niezależnie od negocjacji U E, groziły taryfy przekraczające trzydzieści procent, co stanowiło poważne zagrożenie dla ich eksportu i globalnej konkurencyjności, szczególnie w branżach o wysokiej wartości dodanej. Szczegóły ich ewentualnego porozumienia nie są jeszcze znane publicznie. Pozostają one objęte ścisłą tajemnicą, co zwiększa spekulacje na rynkach finansowych i wśród analityków gospodarczych. Szwajcaria ma jednak potężny atut w rękawie. Znaczący pakiet inwestycji w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w strategicznym i niezwykle dochodowym przemyśle farmaceutycznym, który jest kluczowy dla zdrowia publicznego i bezpieczeństwa narodowego. Co istotne, produkcja wielu szwajcarskich firm farmaceutycznych często odbywa się w Stanach republikańskich, co może okazać się dla Berna silnym i nieocenionym atutem w tych skomplikowanych i delikatnych rozmowach. Potencjalne straty ekonomiczne w tych politycznie ważnych stanach mogłyby znacząco wpłynąć na polityczne poparcie dla administracji, dając Szwajcarii pewną dźwignię negocjacyjną. Jeśli chodzi o obronność, Szwajcaria tradycyjnie i z ogromnym sukcesem wykorzystuje swoje strategiczne położenie w centrum uzbrojonego kontynentu, co przez lata pozwalało jej sprytnie i z wyprzedzeniem opóźniać własne, znaczące wydatki na obronę powietrzną, polegając na buforze sąsiadów, którzy intensywnie rozwijali swoje armie i systemy obronne.
To kraj, który zawsze stawiał na strategiczną niezależność i pragmatyzm, ale teraz mierzy się z nowymi, bezprecedensowymi wyzwaniami ekonomicznymi ze strony Waszyngtonu, które mogą znacząco wpłynąć na jej tradycyjny model biznesowy i podejście do międzynarodowych relacji, zmuszając do rewizji dotychczasowych, sprawdzonych strategii. Doniesienia z Brukseli, choć nieoficjalne i wymagające ostatecznego potwierdzenia, są alarmujące i wskazują, że Unia Europejska osłabiła swoją pozycję negocjacyjną, podejmując kontrowersyjną i szeroko krytykowaną decyzję o rezygnacji z opodatkowania cyfrowych dóbr i usług. To ustępstwo, które według wielu analityków i komentatorów gospodarczych może mieć dalekosiężne i nieodwracalne skutki dla jej przyszłej siły przetargowej na globalnej arenie, dając przewagę innym graczom, którzy nie rezygnują z podobnych instrumentów fiskalnych i agresywnie bronią swoich interesów. W efekcie tej decyzji przemysłowcy europejscy będą musieli wchłonąć pełne piętnaście procent proponowanego cła, co bezpośrednio i dotkliwie uderzy w ich i tak już napięte marże zysku, redukując ich rentowność i zdolność do reinwestowania w rozwój i innowacje. Takie dodatkowe, znaczące obciążenie oznacza mniejsze zyski dla europejskich firm, a co za tym idzie, potencjalnie wyższe ceny dla konsumentów, gdyż część kosztów może zostać nieuchronnie przeniesiona na końcowego odbiorcę, zwiększając inflację i uderzając w siłę nabywczą obywateli. To także znacząco wpłynie na konkurencyjność europejskich produktów na nasyconym i agresywnym światowym rynku, utrudniając im walkę z globalnymi rywalami, którzy nie są obciążeni podobnymi cłami, co stawia ich w gorszej pozycji startowej i osłabia ich konkurencyjność. Bernard Arnault, potężny dyrektor generalny gigantycznej i niezwykle wpływowej grupy L V M H, prawdziwy magnat w świecie dóbr luksusowych, znany z bardzo bliskich i strategicznych relacji z Donaldem Trumpem, opowiada się otwarcie za pragmatycznym i przyjaznym rozwiązaniem całej sytuacji, nawet jeśli będzie ono niekorzystne na pierwszy rzut oka z perspektywy unijnych interesów czy tradycyjnego podejścia do handlu. Argumentuje to jako absolutnie niezbędną cenę za przyszłą prosperity jego globalnie eksponowanej grupy, która operuje na wszystkich kontynentach, od Azji po Amerykę i jest uzależniona od płynności handlu międzynarodowego i stabilnych relacji politycznych. Co ciekawe i strategicznie ważne, L V M H otwiera nowe fabryki w Teksasie, co doskonale wpisuje się w kluczowy cel administracji Trumpa, jakim jest reindustrializacja Ameryki i tworzenie nowych miejsc pracy na jej terytorium, spełniając tym samym ważne obietnice wyborcze. Chociaż należy uczciwie zaznaczyć, że wcześniejsze fabryki L V M H w Teksasie mierzyły się z pewnymi problemami jakościowymi, co budziło pytania o efektywność tego procesu i długoterminowe perspektywy produkcyjne na miejscu.
Arnault, z pozycji niekwestionowanego lidera branży luksusowej, podkreśla również z ogromną pewnością, że wzrost cen o piętnaście procent na luksusowe produkty, takie jak wykwintny szampan czy kultowe, pożądane na całym świecie torby Louis Vuitton, nie wpłynie znacząco na popyt ze strony zamożnych amerykańskich konsumentów, którzy są mniej wrażliwi na cenę. Czy to oznacza, że rynek luksusu jest rzeczywiście odporny na zawirowania wojen handlowych i ekonomiczne turbulencje? A może to tylko czubek góry lodowej i symbol głębszych, niewidzialnych zależności i potęgi kapitału, która ignoruje globalne spory, kierując się własnymi, strategicznymi interesami, niezależnie od polityki? Ta perspektywa rzuca nowe, niepokojące światło na całą sytuację i mechanizmy globalnej gospodarki. Jakie konkretne, namacalne konsekwencje odczujesz ty, drogi słuchaczu, w swoim codziennym życiu, w swoim portfelu i w perspektywach na przyszłość w obliczu tych dynamicznych zmian, które kształtują globalny krajobraz ekonomiczny? Po pierwsze, możesz spodziewać się zauważalnego i niestety bolesnego wzrostu cen na wiele importowanych produktów, od nowoczesnych, zaawansowanych technologicznie samochodów, przez różnorodną elektronikę, która jest integralną częścią naszego życia, po wspomniane dobra luksusowe, które stają się coraz mniej dostępne dla przeciętnego konsumenta. To bezpośrednie uderzenie w siłę nabywczą każdego gospodarstwa domowego, zmniejszające realną wartość pieniądza. Po drugie, europejskie firmy, te, które stanowią fundament naszej gospodarki i zapewniają miliony miejsc pracy, odczują gigantyczną presję na swoje marże zysku, co z kolei może przełożyć się na cięcia kosztów, w tym niepopularne redukcje zatrudnienia, lub na poważne trudności z inwestowaniem w rozwój i innowacje, spowalniając postęp technologiczny i konkurencyjność całego kontynentu w wyścigu gospodarczym. Po trzecie, zwiększona niepewność gospodarcza wynikająca z przeciągających się sporów handlowych i braku długoterminowych ustaleń może znacząco spowolnić globalny wzrost gospodarczy, co bezpośrednio odbije się na rynkach pracy, dostępności kredytów, a w konsekwencji na Twoich inwestycjach i oszczędnościach, redukując ich wartość i stabilność. Cały system naczyń połączonych, delikatna równowaga globalnej ekonomii może zostać zachwiana, prowadząc do fal konsekwencji w nieoczekiwanych miejscach i nieprzewidzianych sektorach, zagrażając stabilności finansowej. Podsumowując tę intrygę i ujawniając sedno sprawy, które trzymało nas wszystkich w napięciu przez ostatnie tygodnie, a nawet miesiące, Unia Europejska, zgodnie z najnowszymi, bardzo wiarygodnymi analizami ekspertów i doniesieniami z Brukseli, najprawdopodobniej przyjmie te piętnastoprocentowe cła, jednocześnie starając się z całych sił negocjować specjalne zwolnienia dla konkretnych sektorów przemysłu, które są najbardziej wrażliwe i kluczowe dla ich gospodarek narodowych, aby zminimalizować negatywne skutki. To jest gorzka pigułka do przełknięcia dla Brukseli i całej wspólnoty, symbol ustępstwa w obliczu ogromnej zewnętrznej presji, która okazała się zbyt silna. Niestety wewnętrzne podziały w Unii Europejskiej, które ujawniły się w całej okazałości w obliczu tych negocjacji, znacząco osłabiają jej pozycję przetargową w obliczu twardych i bezkompromisowych amerykańskich nacisków, które umiejętnie wykorzystują te słabości. Ryzyko pełnoskalowej, otwartej wojny handlowej jest postrzegane jako zbyt niekorzystne i wręcz katastrofalne dla europejskich przedsiębiorstw, które są już obciążone wieloma innymi wyzwaniami, co skłania wielu decydentów i wpływowych biznesmenów do szukania stabilizacji poprzez kompromis, nawet jeśli ten kompromis oznacza znaczne, bolesne ustępstwa i ograniczenie suwerenności handlowej. To jest właśnie to, co dzieje się za kulisami światowej polityki i gospodarki, w procesach, które pozornie niewidoczne, kształtują naszą wspólną przyszłość w sposób fundamentalny i nieodwracalny, bez pytania o zgodę obywateli. Co dalej? Co powinniśmy obserwować w najbliższym czasie, aby zrozumieć dalszy rozwój wydarzeń i przygotować się na nadchodzące zmiany, które mogą wpłynąć na każdy aspekt naszego życia i każdego obywatela? Po pierwsze, śledźmy z najwyższą uwagą oficjalne komunikaty płynące zarówno z Brukseli, z centrali Unii Europejskiej, jak i z Waszyngtonu, z serca amerykańskiej administracji dotyczące sfinalizowania tego porozumienia. Każde słowo, każda zmiana w tonie może mieć ogromne, długoterminowe znaczenie dla rynków i dla nas, zwykłych obywateli. Po drugie, zwracajmy uwagę na ewentualne zapowiedzi sektorowych zwolnień celnych. To one pokażą, które branże zostaną częściowo oszczędzone i odetchną z ulgą, a które poniosą największe koszty, odczuwając je na własnej skórze, co może prowadzić do restrukturyzacji. Po trzecie, bacznie śledźmy reakcje światowych rynków giełdowych, które są zawsze niezwykle wrażliwym barometrem nastrojów ekonomicznych, a także nastroje wśród europejskich przedsiębiorców. Ich obawy, nadzieje i strategiczne ruchy są kluczem do zrozumienia przyszłych trendów i kierunków, w których podąża globalna gospodarka, reagując na każdy sygnał. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz. Nie zwlekaj ani chwili, aby nie przegapić żadnej z naszych aktualizacji w czasie rzeczywistym.
Tylko w ten sposób będziesz zawsze na bieżąco z kluczowymi wydarzeniami, które mają realny i bezpośredni wpływ na Twoje życie, Twoje finanse i Twoją przyszłość. Zostaw komentarz pod tym materiałem wideo i podziel się z nami swoimi przemyśleniami. Co myślisz o tych trudnych negocjacjach, które kształtują globalny pejzaż ekonomiczny? Czy Europa Twoim zdaniem powinna była walczyć mocniej o swoje interesy? Czy postąpiła słusznie, idąc na kompromis? Czy uważasz, że to jest sprawiedliwe rozwiązanie dla wszystkich stron? Czy może jest jednostronne i krzywdzące dla Europy? Twoja opinia jest dla nas niezwykle ważna i buduje naszą aktywną, zaangażowaną społeczność, która chce rozumieć świat. Czekaj na nasz kolejny pilny raport, w którym przedstawimy dalsze, najnowsze doniesienia z frontu handlowego i ich konsekwencje, gdy tylko pojawią się nowe informacje. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym krytycznym raporcie, który rozjaśni Twoje jutro.